Jak kwestionować i zmieniać przekonania, które są źródłem złego samopoczucia, jakimi prawami rządzi się umysł i czym jest lustro, tego wszystkiego można było dowiedzieć się na kolejnym spotkaniu Klubów Rozwoju Proactive, które odbyło się 14 listopada na Uniwersytecie Ekonomicznym.
To, co myślimy, jakie mamy przekonania w swojej głowie, jest bardzo mocno powiązane z jakością naszego życia. Więc dokonując pewnego rodzaju autoterapii, choć może ten wyraz wydawać się jakiś taki duży, terapia, to po prostu uświadamiając sobie swoje własne przekonania, potrafimy działać efektywniej.
Prowadzący w przystępny i prosty sposób uczą, jak pracować z systemem The Work, czyli historiami umysłu. Dlatego też szkolenia cieszą się dużą popularnością wśród młodych ludzi.
Chcę dowiedzieć się czegoś nowego o NLP, chcę trochę bardziej się rozwinąć.
Coraz więcej absolwentów ma problemy ze znalezieniem pracy po studiach. Co zrobić, żeby nie zostać bohaterem demotywatorów, czyli magistrem za kasą w fast foodzie? Na pomoc studentom ruszyło Biuro Karier Politechniki Wrocławskiej.
W projekcie mamy zawarte różnorodne szkolenia i warsztaty dla studentów, których celem jest szkolenie umiejętności miękkich, szkolenie umiejętności sprawnego poruszania się po rynku pracy.
Zapytaliśmy uczestników, co sądzą o projekcie.
Myślę, że faktycznie pomoże nam to i w przyszłości łatwiej będzie dostać mi pracę dzięki tym zajęciom i dzięki temu projektowi.
Korzystanie z pomocy biur karier i branie udziału w projektach, takich jak proponowane przez Wrocławską Politechnikę, bez wątpienia zaprocentuje w przyszłości.
Uniwersytet Wrocławski zorganizował w ostatnim czasie konferencję "Miękka siła w stosunkach międzynarodowych", której celem było przybliżenie istoty oddziaływania alternatywnymi środkami w dziedzinach dyplomacji i polityki.
Ta konferencja ma na celu przede wszystkim wprowadzić tematykę miękkiej siły do dyskusji w dwóch środowiskach zajmujących się badaniami naukowymi w Polsce. To jest do środowiska zajmującego się stosunkami międzynarodowymi i mediami i komunikowaniem.
Konferencja wzbudziła spore zainteresowanie wśród studentów, którzy w ciągu dwudniowych wykładów mieli okazję wysłuchać największych ekspertów w dziedzinie stosunków międzynarodowych.
Przyciągnęły mnie wypowiedzi znanych autorytetów w dziedzinie miękkiej siły i dyplomacji. I szczególnie przyszedłem na wykład pana Haliżaka z Uniwersytetu Warszawskiego.